Ratuj się, kto może. To nie głos paniki, a tytuł szczytnego projektu w ramach programu unijnego Młodzież w działaniu. Grupa ratownictwa przy zarządzie PCK Wejherowo otrzymała dofinansowanie w kwocie 5600 euro i do końca 2012 roku będzie realizować projekt.
W ramach tego projektu będą się odbywały warsztaty, manewry, ćwiczenia naszej grupy ratownictwa medycznego, Wejherowskiego Ochotniczego Pogotowia Wodnego i grupy poszukiwawczej z Gdyni.
Oraz Straży Pożarnej ze Strzepcza.
Te jednostki, czyli w sumie 4, będą się wymieniać nawzajem doświadczeniami, bo każda jednostka ma trochę inną specyfikę działania, trochę inny zakres swojej działalności, więc w ramach tego projektu będą nawzajem się, że tak powiem, uczyć od siebie, wymieniać swoją wiedzą, swoim doświadczeniem i przez to doskonalić swój warsztat.
Działania kilku jednostek, a cel jeden – doskonalenie. I to jest idealny przykład, że współpraca zawsze przynosi korzyści. Niekoniecznie materialne, ale znacznie ważniejsze, bo związane z poprawą komfortu i umiejętności w ramach ratowania ludzkiego życia.